Cześć, witajcie! Dziś zapraszam Was na recenzję jednego z najfajniejszych, niedrogich smartfonów C M F Phone dwa Pro. Już ubiegłoroczny model C M F-a wzbudził we mnie dosyć pozytywne skojarzenia, aczkolwiek tam narzekałem na brak N F C. Tutaj N F C jest, przybył jeszcze jeden aparat fotograficzny i przybyła nieco większa wytrzymałość. Na froncie pojawiło się szkło Panda Glass, a obudowa jest obecnie chroniona przed wilgocią na poziomie I P pięćdziesiąt cztery, czyli całkiem przyzwoicie jak na tani smartfon. W stylizacji zaszły pewne zmiany. Tu widzicie wersję zieloną, jest jeszcze efektowna pomarańczowa z dwutonowym tyłem, jest też wersja czarna dla tradycjonalistów. Mamy też wersję srebrzysto-szarą. Niezmiennie wyróżnikiem tej stylizacji pozostają widoczne śruby, no ale w tym roku nie ma sensu ich odkręcać, bo i tak nie dobierzemy się do wnętrza obudowy. Zresztą po co mielibyśmy to robić? Obudowa jest nadal wykonana z tworzywa, ale za design myślę, że można ten telefon wyróżnić. Może się podobać, może się nie podobać, ale z całą pewnością jest oryginalny. W dolnym narożniku obudowy pozostał odkręcany element, po zdjęciu którego uzyskujemy dostęp do gwintu, za którego pomocą możemy sobie na przykład zamocować smyczkę, tudzież podstawkę akcesoryjną do telefonu celem postawienia go i wygodnego oglądania filmów. Jest też portfelik, a w zestawie dostaniemy silikonowy zwyczajny pokrowiec na cały tył obudowy. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, większych zastrzeżeń nie mam. Wszystko jest porządnie spasowane i wszystko właściwie prawie że jest na miejscu. Prawie że, bo mam pewne zastrzeżenie, o którym za chwilę Wam opowiem. A na razie jeszcze słowo o tym, że czytnik linii papilarnych jest oczywiście pod ekranem i leży tam, gdzie spodziewałbym się go znaleźć. Palec trafia na niego idealnie, a czytnik działa dobrze, jak na tak niedrogi telefon. Jest też oczywiście rozpoznawanie twarzy. No i przejdźmy do tego małego kiksa, który zafundował nam tutaj C M F i który widzieliśmy już w smartfonach Nothing Phone trzy A i trzy A Pro. Chodzi o dodatkowy przycisk, który tak naprawdę niewiele robi, bo wykonuje screenshot i na jego podstawie możemy sobie sporządzić jakąś notatkę ku pamięci. W menu tego przycisku na razie nowych funkcji nie ma, jest tylko zapowiedź, że będzie kiedyś ich więcej. No a kiedy? Natomiast położenie tego przycisku sprawia, że permanentnie mylę go z klawiszem włącznika, który jest nieco wyżej, jest nieco mniej wypukły, przez co trochę jakby znika pod palcem i nie jest tam, gdzie spodziewałbym się go znaleźć, bo tam, gdzie spodziewam się włącznika, jest ten właśnie rzeczony dodatkowy przycisk. Na drugiej stronie obudowy już znacznie wygodniej mamy położone klawisze głośności. No też się do tego trzeba przyzwyczaić, bo czasem klawisze głośności mamy przecież nad włącznikiem. Jak ktoś się przesiada z innego telefonu, no to może mieć problem z przyzwyczajeniem się, z przestawieniem na tą inną filozofię. Front smartfonu wygląda już oczywiście nieco zwyczajniej. Mamy tu po prostu wyświetlacz z w miarę wąską, chociaż nie najwęższą rameczką. Wyświetlacz ma przekątną sześć przecinek siedemdziesiąt siedem cala i podobnie jak w poprzednim modelu jest AMOLEDowy. Wyświetla dziesięciobitową paletę kolorów, ma wsparcie dla H D R dziesięć plus i odświeżanie stu dwudziestohercowe.
Producent deklaruje tutaj maksymalną jasność punktową trzy tysiące nitów, maksymalną po całej powierzchni tysiąc trzysta nitów i osiemset nitów jasności typowej. Jak to się przekłada na eksploatację tego telefonu? Muszę przyznać, że jak na tak niedrogą konstrukcję ekran jest naprawdę bardzo dobry. Fajne kolory, dobra jasność, naprawdę daje się z tego telefonu korzystać w słoneczny dzień. Wieczorem nie męczy wzroku, wszystkie potrzebne ustawienia ekranu tutaj również znajdziemy i szczerze mówiąc, ja przy tej cenie naprawdę nie oczekuję więcej, a wręcz przeciwnie, uważam, że tutaj dostajemy całkiem sporo jak za te pieniądze, jeżeli chodzi o możliwości wyświetlacza. Jest po prostu dobry. Dobrze, choć wcale nie wybitnie, prezentuje się również akumulator. Mamy tutaj typową dla niedrogich smartfonów baterię o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin z trzydziestotrzywatowym ładowaniem, oczywiście ładowarki w zestawie brak. Bateria ta typowo jest w stanie utrzymać telefon przy życiu przez dwa dni, jeden dzień to bankowo, a jeżeli chodzi o czas napełniania tego akumulatora, to niestety trwa to troszeczkę, bo w pół godziny doładujemy go nieco poniżej połowy, natomiast pełne ładowanie, które później już najwyraźniej spowalnia, trwa dobrze ponad godzinę, mniej więcej godzinę i kwadrans. Mogłoby być lepiej, chociaż wcale źle tak naprawdę nie jest. Pamiętajmy cały czas, że jest to smartfon z nie najwyższej przecież półki cenowej. Jeżeli chodzi o dźwięk i łączność, znowu jest typowo dla niedrogich telefonów. Mamy tylko jeden głośnik na dole. Gra całkiem znośnie, ale no niestety jest tylko jeden, więc szału wielkiego nie robi. Na pocieszenie powiem Wam, że nie brzęczy również jak w tanich telefonach. Jest niezły, tylko że jeden. Jeżeli chodzi o jakość połączeń, nie mam niczego do zarzucenia. Telefon oczywiście lata w pięć G, pozwala korzystać z dwóch fizycznych kart nano SIM, ale nie ma niestety eSIM-a. Ma za to, tak jak na wstępie już powiedziałem, w odróżnieniu od poprzednika N F C, także tym razem C M F-em da się już normalnie płacić i czyni to ten telefon znacznie bardziej użytecznym od poprzednika. Jest też Wi-Fi sześć i Bluetooth pięć trzy, nie ma radyjka F M, nie ma też mini jacka niestety. Generalnie do działania wszystkich modułów łączności żadnych zastrzeżeń nie wnoszę, niczego niepokojącego tutaj nie zauważyłem, a jakość dźwięku podczas połączeń jest niezła. Smartfon pracuje w oparciu o Androida piętnaście z zakładką Nothing O S. Nakładka czysta, bez zbędnych pierdółek, bez dodatkowych preinstalowanych aplikacji. Od producenta dostajemy tylko cztery apki do obsługi rzeczonego już dodatkowego klawisza, pogodynkę i do kojarzenia telefonu z firmowymi słuchawkami Nothinga. Jest też firmowa galeria i dyktafon. Do tego mamy też firmowy temat ekranowy ze specyficznymi, skromnymi, minimalistycznymi ikonkami. Mamy do wyboru dwadzieścia cztery firmowe widgety. Jest też oczywiście Always on Display. Telefon ma dostać trzy duże aktualizacje i kolejne trzy lata wsparcia poprawkami zabezpieczeń, czyli jest całkiem przyzwoicie jak na ten segment cenowy. A sam interfejs po prostu zwyczajnie mi się podoba, bo jest prosty i oszczędny, pozbawiony zbędnych preinstalowanych dodatków, co ja bardzo osobiście lubię. Jak pracuje ten smartfon?
Kochani, całkiem fajnie jak na ten segment cenowy. Oczywiście zamontowany w środku MediaTek Dimensity siedem trzysta to nie jest najwydajniejszy procesor na rynku, ale jest to procesor cieszący stabilną i bardzo dobrą kulturą pracy. Układ ten znamy już z poprzedniego modelu, a także z wielu innych smartfonów tej klasy. Jak widzicie, osiąga niecałe siedemset tysięcy punktów w AnTuTu. Nie jest to wiele, ale źle też nie jest, jak na ten segment cenowy. Do tego mamy osiem giga pamięci operacyjnej D D R cztery X i sto dwadzieścia osiem albo dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci U F S dwa dwa na dane. Pamięć wewnętrzną można rozszerzyć kartą microSD, co się coraz rzadziej spotyka. Niestety slot jest hybrydowy, czyli albo dual SIM, albo jeden SIM i microSD. Do działania tego telefonu nie mam większych zastrzeżeń. On się wcale nie tnie, on nie irytuje jakimiś nagłymi spowolnieniami pracy, nie irytuje również nadmiernym nagrzewaniem się. Stres testy oceniają stabilność pracy tego telefonu na co najmniej dziewięćdziesiąt osiem procent, czyli bardzo dobrze. I to, co powiedziałem, najważniejsze, że on się prawie wcale nie grzeje, a i te nawet poważniejsze gierki myślę, że powinien dać radę uciągnąć, nie mówiąc już o typowym codziennym zestawie aplikacji. Z tym to sobie radzi śpiewająco. A jak C M F Phone dwa Pro radzi sobie w fotografii? Jak wspomniałem, przybył mu jeszcze jeden aparat fotograficzny, ale zacznijmy od głównego. Ten ma pięćdziesięciomegapikselową matrycę o rozmiarze jeden na jeden przecinek pięćdziesiąt siedem cala, znów całkiem dużą jak na tą klasę cenową. Do tego mamy kolejny pięćdziesięciomegapikselowy aparat z teleobiektywem, co jest również rzadkością w tej klasie. Matryca ma rozmiar jeden na dwa osiemdziesiąt osiem cala, a przybliżenie jest dwukrotne. Do tego mamy dwudziestokrotny zoom cyfrowy, no i jeszcze zostaje nam aparat szerokokątny. To ośmiomegapikselowa matryca o rozmiarze jeden na cztery cala i polu widzenia sto dziewiętnaście stopni. Do tego mamy jeszcze z przodu szesnastomegapikselowy aparat do selfie o rozmiarze matrycy jeden na trzy cala. Jak to wszystko działa? Przede wszystkim zacznijmy od tego, że aparat główny nie ma niestety optycznej stabilizacji obrazu, ma jedynie stabilizację wspomaganą przez A I, czyli po prostu nazwijmy to cyfrową. Aparat nagrywa co prawda w cztery K, ale tylko przy trzydziestu klatkach na sekundę. Nie ma też zbyt wielu trybów fotograficznych. Zabrakło na przykład makro, które możemy realizować owszem, ale aparatem tele. Jak to wszystko fotografuje? Jak na cenę tego smartfonu, o której powiem na koniec, fotografuje to wszystko bardzo dobrze. Co prawda zdjęcia nie są najwybitniejsze, nie jest to klasa flagowców. Widzimy dosyć agresywne wygładzanie krawędzi, widzimy trochę artefaktów, ale kolory są odzwierciedlane całkiem fajnie. Ujęcia ludzi również wychodzą nieźle, aczkolwiek aparat czasem się gubi przy rozmywaniu tła przy zdjęciach portretowych, jeżeli tło jest zbyt złożone, może sobie nie do końca dobrze poradzić. Zdjęcia nocne również wychodzą zaskakująco dobrze jak na ten segment cenowy.
Widać co prawda troszeczkę szumu i troszeczkę rozmycia na krawędziach, ale nie rzuca się to bardzo w oczy. Nie jest to jakaś drastyczna, dyskwalifikująca wada tego aparatu. Ze zdjęć nocnych również można być całkiem zadowolonym, nawet tych wykonywanych teleobiektywem. Ten również bardzo dobrze sobie radzi w nocy, czego niestety nie mogę powiedzieć o aparacie szerokokątnym, który w nocy już niestety wymięka. Co ciekawe, mamy tutaj tryb nocny, aczkolwiek włączenie go nie robi wielkiej różnicy w jakości zdjęć, nawet w tym ustępującym pozostałym aparacie szerokokątnym wielkiej różnicy nie widać po włączeniu trybu nocnego, zatem można, myślę, o nim nawet zapomnieć. Aparat z teleobiektywem nie oferuje może zbyt dużego przybliżenia, ale świetnie nadaje się do portretów, dużo lepiej niż aparat główny. Też ma całkiem dobrą przysłonę i zdjęcia również wychodzą bardzo fajne. I te dzienne, i te nocne przy tym podstawowym przybliżeniu dwukrotnym są naprawdę dobre. Natomiast dalej, wiadomo, im większy zoom cyfrowy, tym już tylko gorzej. Zoomu cyfrowego raczej unikamy, no chyba że musimy po prostu go użyć. Aparat szerokokątny wypada najsłabiej, tak jak powiedziałem, do zdjęć nocnych kompletnie się nie nadaje, a do dziennych, no cóż, znowu, jeżeli nie macie wyjścia, jeżeli nie możecie oddalić się od fotografowanego obiektu, a chcecie ująć szerszy plan, okej, użyjcie go, ale nie liczcie na doskonale i perfekcyjnie odwzorowane detale. Będzie przeciętnie, bardzo przeciętnie, ale znowu nie najgorzej jak na tą cenę. Jeżeli chodzi o selfiaki, wiele się nie trzeba rozwodzić, są poprawne, są w porządku, nawet te robione po zmroku z rozbłyskiem ekranu również udają się całkiem dobrze, jest adekwatnie do ceny telefonu i nie mam większych powodów do krytyki. A jak wyglądają filmy? Tak jak powiedziałem, cztery K robimy maksymalnie w trzydziestu klatkach na sekundę. Jeżeli chcecie sześćdziesięciu klatek, musicie zejść do Full H D. No i jeżeli chcecie używać aparatu szerokokątnego, również tylko Full H D. Jeżeli chodzi o ujęcia w cztery K, są całkiem ładne, są bogate w detale, z ładnymi kolorami, szeroką dynamiką i niezłą płynnością obrazu. Ta troszeczkę się zaburza przy szybko poruszających się obiektach, ale żeby to zauważyć, to trzeba się przyglądać. Tak do oglądania takiego casualowego spokojnie wystarczy i nikt nie będzie na to narzekał. Aparat tele również daje dobre efekty filmowania. Tu jest troszeczkę widoczna nieco większa miękkość na krawędziach, ale nadal filmy są całkiem fajne. Tyle że musimy zdecydować przed rozpoczęciem filmowania, którego obiektywu używamy. Kiedy już zaczniemy nagrywać, mamy do dyspozycji jedynie cyfrowe przybliżanie. Tak jak powiedziałem wcześniej, aparat nie ma optycznej stabilizacji obrazu, jest tylko cyfrowa, no ale powiedzmy, że jak na cyfrową, to przy filmowaniu też sobie całkiem dobrze daje radę. Pamiętajcie, że nie jest to drogi telefon. Zauważyliście pewnie, że przez cały film bardzo dużo mówię o cenach, a te są naprawdę fajne. Wersja osiem sto dwadzieścia osiem kosztuje tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast wersja bogatsza osiem dwieście pięćdziesiąt sześć to wydatek raptem o sto złotych wyższy, czyli tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To świetne ceny jak na to, co ten telefon oferuje, bo oferuje całkiem sporo jak na ten segment cenowy. AMOLEDowy ekran, aparat z teleobiektywem, całkiem fajny design, całkiem niezłą wydajność i płynność działania, przyzwoitą baterię i nie najgorsze możliwości łącznościowe. Czy ja w tej cenie wymagałbym więcej? Chyba nie, bo we wszystkich tych aspektach ten telefon jest co najmniej przyzwoity, a w większości nawet wręcz dobry lub bardzo dobry. Czyli jeżeli szukacie niedrogiego telefonu w cenie do tysiąca stu złotych, to ja zdecydowanie polecam Wam C M F Phone dwa Pro. Jest to urządzenie o możliwościach naprawdę bardzo, bardzo adekwatnych do tej ceny i nawet według mnie ten telefon mógłby być nieco droższy, a nadal byłby całkiem fajną propozycją. W swoich cenach według mnie jest w tej chwili nie do pobicia. Dawno nie polecałem Wam żadnego smartfona z tak dużym przekonaniem, a tego po prostu polecam, oczywiście przypominając Wam o segmencie cenowym, który on reprezentuje. Ale nie samymi niedrogimi telefonami człowiek żyje. Teraz muszę chyba przetestować dla Was coś z wyższej półki, także zapraszam na kolejne filmy, a za obejrzenie tego bardzo Wam dziękuję, żegnam się już z Wami i oczywiście proszę o standardowe wyrazy wsparcia typu łapki w górę, suby i tak dalej. Trzymajcie się, cześć!